Cześć, witam wszystkich fanów Tarota. Kolejna karta na y, sierpień przed nami. Y, I jest to dziesięć, dziesiątka buław. Buławy żywioł ognia. Dla osób, które nie znają być może tej karty, chwila na spojrzenie, y, jakie przesłanie ten obrazek pokazuje. Na pewno udrękę, ciężar, spracowanie, zmęczenie, wyprztykanie z energii. Sierpień może być właśnie tym dla nas. Przypominam, przypominam, że karta w lutym to była jedynka buław. Czyli luty zachęcał nas do tego, żeby wystartować z projektem w rzeczywistości. W styczniu planowaliśmy, jak do tego podejść. Luty zachęcał do tego, żeby ruszyć. Ruszyć bez wahania przed siebie, wystartować z projektem. Karta dziesiątka buław na sierpień mówi o tym, tak to, tak to widzę, że do sierpnia musimy się wyrobić z tym projektem. Cokolwiek tam planujecie, dobrze jest mieć, dobrze sobie pomyśleć o takim czasookresie. W sierpniu kończę. I to oznacza bardzo na tej końcówce duży wysiłek, dużo jeszcze trzeba wiele rzeczy ogarnąć, wieloma rzeczami się zająć. Zobaczcie, co na pewno będzie przytłaczające, na pewno będzie bardzo męczące. Ale to jest ten moment, kiedy trzeba docisnąć, dokończyć. Mamy dziesiątkę i spiąć, i spiąć ten cały projekt. Luty jedynka, bo as to jest jedynka, sierpień dziesiątka, czyli zakończenie tego projektu. No bardzo mi się to podoba, że nawet te karty nam pokazują, w jaki sposób czasowo określić sobie te zadania, które, które sobie wytyczacie, które ja sobie wytyczę na ten rok nasz, rok Rydwanu, który mówi, że to jest, że możemy dużo zrealizować, że możemy zrealizować zamierzenia, plany osobiste jakieś, plany rozwojowe, czy plany, to nie muszą, już powtarzam, to nie muszą być jakieś ogromne plany zmiany świata, czy ogromne plany zawodowe, to mogą być plany zupełnie osobiste, takie, że na przykład poświęcę więcej czasu na, na, na medytację. Jeśli to by była ta medytacja, to w lutym ruszamy poważnie z projektem, do sierpnia trzeba już to ogarnąć, tak żeby już to potem szło, tak że idzie po prostu, już, nie, już, już coś z tego wynika. Dziesiątka kończymy i, i, i jesteśmy gotowi obejrzeć efekty końcowe tego projektu. Także jeśli ten, ten, ten sierpień okaże się ciężki, bo okaże się ciężki, to, no to namawiam siebie i <laughs> Was wszystkich do tego, żeby jednak przetrzymać Dopiąć, dokończyć i zaplanować urlop na wrzesień, no bo wypoczynek musi być. A Grecja we wrześniu cudowna. Nie ma już, nie ma już tłumów turystów, pogoda jest idealna do odpoczynku. <laughs> Także może z tym, z tyłu głowy, wtedy będzie łatwiej. Mi na przykład jest łatwiej, jak wiem, że na horyzoncie jest za chwilę urlop, jakaś przyjemność, jakaś taka super nagroda. Wtedy już wiem, że, że łatwiej mi docisnąć do końca. Tego Wam życzę na ten sierpień, żeby to dopiąć i żeby mieć potem dużą satysfakcję z tego. I tak, żegnam Was wszystkich. Ostatnie nagranie w moim starym mieszkaniu. Jesteśmy w trakcie przeprowadzki, co też bardzo mi się kojarzy z tą kartą. Bardzo to męczące. I y, kolejne nagrania już będę z zupełnie innego miejsca do Was wysyłać. Dobrej nocy. Pozdrawiam Was serdecznie.